Dzisiaj pomówię o pierwszym filmie sportowym na moim kanale, chociaż niektórzy uważają, że boks to nie sport, ale zostanę już przy tym nazewnictwie. Za wszelką cenę z 2004 roku, film w reżyserii Clinta Eastwooda, z nim w jednej z głównych ról. Oprócz niego pierwszoplanowe skrzypce gra tutaj Hilary Swank i Morgan Freeman. Jest to opowieść o Maggie Fitzgerald, czyli jednak nie stać ją kompletnie na dobrego trenera, ale w pewnym momencie zjawia się u Frankiego Dunna, postaci granej przez Eastwooda, wielu bokserów, osiągnąć swój cel, czyli mistrzostwo w boksie każdym kosztem. Zrobi wszystko, żeby spełnić swoje marzenie bycia najlepszą bokserką świata. Frank nigdy nie trenował kobiet, więc początkowo jej odmawia, ale pod wpływem swojego przyjaciela Scrappa, granego właśnie przez Freemana, zgadza się, ale pod pewnymi warunkami. W miarę szybko łapie dobry kontakt z swoją podopieczną i traktuje ją dosłownie jak córkę, tak naprawdę. Sam nie ma filmową córką. Siłą rzeczy Maggie tak jakby zastępuje mu nieosiągalną relacji córkę. Ten film przede wszystkim pokazuje niesamowity upór w dążeniu do celu, a w dodatku jest on reżyserowany przez jednego z najlepszych reżyserów działalnością, bo Clint Eastwood właśnie do takich osób należy. Oczywiście absolutna legenda aktorska, chyba ostatnia aż taka żyjąca legenda Hollywoodu, który był świadkiem lat 50. w amerykańskiej kinematografii i trochę późnych 40. już, więc widział najlepszych swego czasu, dzisiaj już aktorów owianych mitem wręcz. Scenariusz do tego filmu pisał Paul Haggis, który też swoją drogą jest reżyserem choćby takiego filmu jak Miasto Gniewu. Nie ukrywam, że cenię ten film, chociaż według niektórych jest przeceniany. Nie jest sam sobie aż tak wartościowy, ale ja się z tym nie zgadzam. Zrobił też ciekawy film W Dolinie Elah, także pod względem scenariusza dobrze zrobiona praca. Na pewno jest to film bokserski inny niż większość filmów z tego gatunku, który, trzeba sobie powiedzieć jasno, no jest na dzień dzisiejszy bardzo wyeksploatowany. Gdy Eastwood reżyserował ten film w 2004 roku, jeszcze może nie był aż tak ten gatunek rozszarpany na wiele aspektów, na wiele odcieni, ale dzisiaj w roku 2024, czyli 20 lat od premiery Za wszelką cenę, po prostu już czasami jak widzę, że wchodzi nowy film o boksie, to już trochę sobie myślę, znowu to samo.
No niestety, nie wszystkie filmy mogą być Rockim, nie wszystkie filmy mogą być Wściekłym Bykiem, ale na pewno film Za wszelką cenę wyróżnia się na tyle, choćby przeze mnie wspomnianych tym, że jest tutaj najbardziej położony nacisk na właśnie dramat. Nie na sam boks, nie na same walki i co się w nich dzieje, tylko na dramacie głównej bohaterki. Cały ciężar tego filmu spoczywa na barkach głównych postaci. I nie ma tutaj oczywiście też happy endu jak w Rockim. I Eastwood jako reżyser był doskonałym wyborem, żeby właśnie wyreżyserować tego typu film, tego typu dramat, bo co jak co, ale niby proste historie, które mają cię uderzyć dramatycznie, ale mają być też przy tym szczere, Eastwood potrafi kręcić i to jest chyba niepodważalne. Takim też filmem jest w jego dorobku Bez przebaczenia, western, ale też z bardzo mocno wybrzmiewającym wątkiem dramatycznym, Oszukana, Gran Torino, może najbardziej z tych wszystkich filmów. No facet jest wielki, potrafi właśnie, może bez fajerwerków, ale opowiadać historie, które czasami uderzają cię po bebechach. Nawiązując jeszcze do fabuły, to charakterystyczne jest też to, że rodzina Maggie ma kompletnie na nią wywalone i widzimy jej prawie przez cały film. Pojawiają się pod koniec, gdy okazują się też bardzo interesowni, bo jak nie przejmowali się Maggie, kiedy ta była sprawna fizycznie i mogła praktycznie wszystko osiągnąć, jak widać, tak przypomnieli sobie o niej pod koniec, kiedy jest sparaliżowana i kiedy diagnoza lekarzy mówi, że już nigdy nie będzie chodzić. I w tym momencie wychodzi interesowność tej, w cudzysłowie, rodziny, bo jest ona rodziną, ale bardzo, bardzo, bardzo nie tyle specyficzną, co osobliwą. Chociaż nie powiem, bo może jej zdarzają się aż takie paskudne rodziny jak ta. Co ciekawe, za muzykę do tego filmu odpowiada także Clint Eastwood, ale ja, znając zamiłowanie Eastwooda do bluesa między innymi, to mnie to specjalnie nie dziwi, ale dla innych może być to zaskakujące i ciekawe. Zdjęcia Toma Sterna są ok, ale dupy nie urywają. Nie wiem, kto w tym filmie był tragiczniejszą postacią. Frankie czy Maggie? Ale chyba jednak Frankie, bo w momencie, kiedy Maggie po walce, w której rywalka uderza ją po gongu i ona upadając przerywa sobie rdzeń kręgowy i jest sparaliżowana, mówi Frankowi, że nie chce tak żyć i prosi go o to, żeby odłączył ją od aparatury i pozwolił umrzeć.
Właśnie takie motywy, tego typu motywy sprawiają, że ten film tak mocno uderza widza. No bo co jak co, ale ja nie chciałbym stanąć przed takim wyborem jak Frank. Frank w dodatku jest osobą uczęszczającą prawie codziennie do kościoła. Więc też tu wchodzi w grę religia, wiara. Tak naprawdę decyduje się, czy ma zabić osobę, którą tak po ojcowsku kocha, czy pozwolić jej też taka prawda wegetować. No i cały ten wątek jest zobrazowany w sposób naprawdę bardzo solidny, bardzo dobry. Bo zapomniał o jednej kwestii. Jeśli chodzi o same walki, no to jeden aspekt tych walk jest tutaj taki, że też łapie za gardło. Momenty w narożniku Maggie podczas każdej z jej walk, które widzimy w czasie filmu. Te polepszanie zbitej twarzy Maggie przez postać Frankiego właśnie w czasie przerw między rundami to jest coś, co jest tak fajnie zobrazowane, że po prostu widz to ogląda z otwartą gębą po prostu. Przynajmniej ja tak chwilami mam, bo to są jeden z najbardziej ciekawych momentów tego filmu, gdzie jednak mimo wszystko większość czasu spędzamy na dialogach i poznawaniu postaci, które biorą udział w tej opowieści. Ale te sceny w przerwach są chyba najlepszym elementem tego filmu. Na końcu dodam, że gdy byłem młodszy i pierwszy raz oglądałem ten film, nie miał u mnie takiej opinii, jaką ma teraz. Jest filmem naprawdę według mnie dobrym, ale wcześniej wydawało się, że jest bez szału. Pewnie dlatego też między innymi, że oczekiwałem, że to właśnie będzie taki drugi Rocky, że do przodu, tu motywacje, super soundtrack i tak dalej. Jakieś ciekawe walki, dłużej pokazane niż powiedzmy nie wiem, 2 minuty, bo chyba nie ma w tym filmie walki trwającej ekranowo oczywiście więcej niż dłużej niż 2 minuty. Po latach dopiero zauważyłem, że ten film przede wszystkim chciał pokazać moment zwycięstwa i moment spełnienia, ale moment też porażki dwójki głównych bohaterów. I to chciał przede wszystkim pokazać. Dramat i drogę na szczyt tych dwóch osób. No i zrobił to według mnie naprawdę na dobrym, dobrym poziomie. A jeśli ja mówię o filmie, że jest dobry, a mam bardzo wysoko zawieszoną poprzeczkę, i żebym nazwał ten film wielkim, to trzeba by było tutaj jeszcze czegoś większego, jeszcze czegoś lepszego. Ale większość ludzi, która zna ten film i oceniła go na portalu Filmweb, uważa, że jest on właśnie wielki co najmniej. No ja aż tak entuzjastycznie do niego nie podchodzę, ale muszę powiedzieć, że to jest kawał dobrego kina. A to już jest naprawdę właśnie u niektórych bardzo, bardzo, bardzo dużo. Także klasyki bokserskie na pewno tutaj jeszcze nie raz zawitają. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Do następnego razu. Cześć.
You moved her up in class. That could have been a mistake.
Damn, damn, damn.
Oh.
Oh, hey, give us 2 seconds, will you? Just 2 seconds. Your nose is broke.
Dave, fix it.
I can't.
You can fix it.
I can't. I've got to call it.
I seen what you can do. Fix it.
Look, I can snap it back into place, but I can't stop the bleeding. The ring doctor's going to call it.
Please, Frank, if you can stop the blood, I can beat her.
Bite down on this. Inhale. Inhale. Breathe in. Okay, huh?
Yeah, it's okay.
Yeah, good. All right. You got 20 seconds before this turns into a geyser and it's going to spray all over the front row. 20 seconds, that's all you've got. Now get going.
6, 7, 8, 9, 10.